Hej kochani, witam się z wami bardzo serdecznie. Słuchajcie, przed chwilą, nie wiem, czy się już z wami witałam, czy nie. Dobra, to się wyda. W każdym razie, wracając do meritum sprawy, słuchajcie, był u nas przed chwilą kurier. Ale uwaga, kurier z Rossmanna. Ale co się zszokowałam, to to, że paczka jest nie na mnie, nie na Tomka, tylko na Laurę, więc zaraz sprawdzimy sobie, co w tej paczce jest. Generalnie jest godzina ósma z hakiem, dziewiąta prawie, rano. Więc tym bardziej jestem w szoku, że o tej godzinie kurier coś przyniósł. No ale dobra, chodźcie, zobaczymy razem, co tu jest, bo ja jestem bardzo ciekawa. W ogóle tu jest jakaś e, naklejka, uwaga, szkło. E, Laura jakby coś nie ma żadnych urodzin, bo pierwsze co pomyślałam, że może Rossmann wysłał jakąś, e, wiecie, jakąś zabawkę z okazji. E, a może na Dzień Dziecka? Ty, Dzień Dziecka był przecież.
No, był.
Ty, to może na Dzień Dziecka coś wysłali. Jezu, ej, to będę w szoku, jak jakiś gift.
To może i dla mnie coś jest.
Nie, na pewno dla ciebie nic nie ma. Jezu, nie. Zamówienie jakieś. Jezu, ktoś zamówił nam coś? What the fuck? Łucja zamówiła? Bo jest normalnie paragon. Z pierwszego czerwca. Paragon z ktoś pierwszego czerwca na Dzień Dziecka. Łucja, Łucja może zamówiła. Ty, Łucja pewnie na Dzień Dziecka zamówiła jej paczkę. Ja pierdzielę. Zaraz zobaczymy. Sól do kąpieli. Ja do niej napiszę zaraz, ty. Słoiczki. Kropliczek z cielęcinką. Bukiet warzyw z kurczakiem. To jest bobowity. Warzywa z delikatną rybą. Sobie takie nowe smaki. Ciekawe, czy będzie to, sma- jak to smakowało. Kluseczki z warzywami i wołowiną. O, daj zbliżenie. Wow, zobaczcie. Ogólnie mam paragon, więc te zakupy kosztowały sześćdziesiąt sześć złotych. Jeszcze nie wiem dokładnie, kto to tam zrobił taki prezencik, ale jest normalnie zaadresowany na Laurę Szczepaniuk. Hmm. Zaraz do Łucji napiszę. No także Łucja, dziękuję. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem pewna, że to ty zaraz do ciebie napiszę. Buziaki. Tomek jeszcze wykonuje ostatki pracy.
Nie no, idziemy już, już koniec.
Pod, pod słońce, ale nie widać.
Nie słońce się.
Kicie, kicie zabieramy. Tylko weź pokaż jeszcze na minutkę mnie. Pokażę, bo tak, rozpuściłam włosy. Sukienkę już widzieliście, a tą sukienkę mam z Vinted. Tak, Vinted albo Ciucha. Także i do tego trampki. Dzisiaj mamy ładną pogodę. I zabieramy was gdzie?
Yy, no, na Kozłowieckie lasy.
Tak, zabieramy was na Kozłowieckie Lasy, więc tak, taki mój outfit. I jak widzicie, w ogóle mam odświeżony rudy kolor, bo nie wiem, czy to zauważyliście. Powiedzcie, że zauważyliście w wcześniejszym <laughs> ujęciu. Malowałam sobie sama włosy farbą z Garniera chyba bodajże. No, także dajcie znać. Wygląda tak. Ła!
Mm, tak. I nasz robaczek.
A kic, Kicia się buja. Kicia już jest gotowa, także uciekamy.
Jesteśmy w trasie, więc tutaj wczoraj odebrałam z paczkomatu, patrzcie, jakie śniaki, uff. Odebrałam wczoraj z paczkomatu z Sinsaya pakę i pokażę Wam, co przyszło. Tutaj przyszło na przykład e, przyszły bodziaki dla Laury, rozmiar osiemdziesiąt, czyli taki, który nosi teraz albo będzie nosiła za chwilkę, bo zobaczę, jak one wypadają. Zobaczcie w ogóle jakie śliczne wzorki. To jest sto procent bawełna, więc fajnie. No i cena też nie była e, jakaś wysoka, bo za pięć bodziaków e, trzydzieści cztery złote. To spoko, nie?
No to nie.
I to jest z długim rękawkiem. Zobaczcie, śliczne te bodziaki są, naprawdę. Ciekawe, jak będą po praniu. One wydają się, że będą chyba ciutkę na ten moment za duże, ale spokojnie myślę, że za maks miesiąc ona sobie użyje. Nie, bardzo fajne, cieniutkie, takie na lato będą w sam raz, mi się wydaje. I wzięłam białe, z tego względu, że ja na przykład jak w wózku ją prowadzę czasami rano, to jest taka pogoda, nie wiadomo, czy to ciepło, czy to zimno. A więc stwierdziłam, że takie cienkie, białe bodziaki z długim rękawem będą najlepsze. Jak widzicie, tutaj mamy z tęczą, tutaj są z kredkami, z kotkiem, także bardzo, bardzo fajne. Kolejną rzeczą to jest taka czapeczka, o, śliczna. <laughs> Zaraz pokażemy tacie. Ona jest też od dziewięciu do dwunastu miesięcy, a więc w sumie na teraz, ale wydaje, wydaje się dosyć sporawa, więc myślę, że spokojnie przez całe wakacje posłuży. I tutaj jeszcze mamy dla Laury taki, taki komplecik, ta z dalmatyńczykiem różowy. To jest taka arafatka, takie coś, wiecie, pod szyjkę. O, poleciało coś. I do tego taka czapeczka. Bardzo fajnie wygląda. I to też takie na teraz.
O, taka dróżka jest. My sobie spacerujemy z Tomkiem. Ja wzięłam z, z Kicią, ja wzięłam sobie kaszkiet, średnio pasuje w sumie do tego outfitu, ale wiecie, najważniejsze jest, żeby się nie spalić, a jest troszkę słońca.
Jest jeszcze.
Tomek nie ma czapki, ale ma okulary.
Tak, tak, wziąłem sobie.
Tak. A nasza Kicia, zaraz wam pokażę stan Kici. O, może od stopy zacznę, proszę bardzo. Stopa w powietrzu. No, także my sobie spacerujemy. Ja mówię w miarę cicho. Nie wiem, czy będzie mnie słychać. Najwyżej dam napisy, jak będzie za cicho. Nie, no myślę, że już tutaj mogę normalnie mówić. Mówiłam cicho, bo tam y, po prostu państwo, wiecie, łowili ryby. Bo generalnie tu jest staw, staw łowiecki. A zresztą za mną, zobaczcie. U, widać, bardzo ładnie tutaj jest. Ładnie, cichutko, wszędzie dróżki, więc wybraliśmy się tutaj na spacer. Zobaczcie, jak ja się w ogóle wczoraj opaliłam. Czekajcie. U, dotąd. Masakra. No, także my sobie tutaj pochodzimy chwilkę. Kilka przebitek na pewno wam zrobię. Na pewno już część widzieliście. Tomek poprawia buteleczkę kici. No, przepięknie. O, tu ścieżka już jest inna. Chyba nie przejdziemy tędy.
Hmm. No, tam jakby się skończyła ta ścieżka.
No, myślę, że tamtędy, baby, wiesz, lepiej. Wracamy się z powrotem. Jak mega tu jest w ogóle zielono. Dobrze, że idziemy laskiem, bo jest lekki cień. Tu jest strumyczek jakiś nawet, zobaczcie. No fajnie, tak żeby wiecie, na spacer to jest super miejsce. Baby, jak się ta lokalizacja dokładnie nazywa?
Eee, Jezioro Włazy? Coś takiego.
No właśnie.
Łowisko Włazy.
Łowisko Włazy. Dobra. Nie, fajnie, naprawdę, na spacerek super. Super opcja.
My wróciliśmy ze spacerku i słuchajcie, kurier zostawił paczuszkę do mnie. Druga paczka w sumie dzisiaj, bo pierwsza przyszła rano z Rossmanna, drugą odebraliśmy z paczkomata, z paczkomata, z paczkomatu z Sinsaya. Znaczy wczoraj odebrana, ale dzisiaj wam pokazałam, co było. I nie mogłam się jej doczekać, a dzisiaj e, się okazało, że u sąsiadki czeka. No, także sąsiadka odebrała, nas nie było, to wiadomo. No i otwieramy, razem wspólnie otworzymy, chodźcie, chodźcie, bo tu jedna rzecz jest dla was będzie. Słuchajcie, ja jestem taka rozdygotana, bo my dopiero wróciliśmy. Patrzcie. W ogóle paryskie perfumy, tu wam się wyświetli e, stronka do nich i ogólnie link dam też e, oczywiście do ich stronki. Tam macie masę perfum. Czekajcie, wezmę kicie, bo to jest, wiecie, etat matki to nie tak łatwo jest. Z kicią będziemy otwierać. Chodź, kocie. I słuchajcie, i tam macie bardzo dużo zamienników takich oryginalnych perfum. Ja co prawda nie miałam nigdy z ich strony nic, więc wam nie powiem w tym momencie, czy to się sprawdzi, czy nie. Razem rozpakujemy, zobaczymy, jak to wygląda. A z trwałością wam po prostu powiem w kolejnych filmikach, no bo muszę przetestować te perfumy, nie chcę wam... <laughs> Nie chcę wam w ciemno mówić. Kicia mi zagląda w cycuchy. E, dzisiaj zobaczymy, ale co od razu przemawia za tą stronką to, że są naprawdę niskie ceny tych perfum, naprawdę. Jeszcze dużo zamienników perfum typu e, Armani, typu wiecie, Coco Chanel, no różne tam perfumy. Wejdźcie na ich stronę i zobaczcie, tam możecie wybierać sobie, czy dla niej, czy dla niego. Jakie nuty zapachowe, czy wiecie, czy owocowe, czy jakieś drzewne, naprawdę masa tego jest. Jak wejdziecie na ich stronę, to jest bardzo tak, tam bardzo przestronnie zrobione, także spokojnie się tam odnajdziecie na tej stronie. A ja wam pokażę, jakie ja perfumy wybrałam. Alicja, która umie otwierać paczki. Ja tą paczkę dostałam, otrzymałam ją, żeby wam też pokazać, jak to wygląda. I jedne perfumy z tych są przeznaczone dla was. O, Tomka się akurat rozerwały, ale to ja zrobiłam, żeby nie było. I tak, dla Tomka, chyba dla Tomka. Czekajcie. Tak, to jest dla Tomka. Armani Code Sport tobie wzięłam. Taki, takie na co dzień.
Mhm.
Wyjmiemy, zobaczymy. Pokaż właśnie, jak to wygląda. Zobaczcie, jak ładnie w ogóle zapakowane. Ja mogłam wybrać sobie pięć sztuk. E, tam macie trzy pomiary, w sensie trzy wielkości, które możecie wybrać. Ja, ja pierwsza zobaczę. Wow! Bez, bez pryskania w ogóle czuć obczaj.
No, nieźle. Ładnie pachnie.
Mega. Ja nawet nie prysnęłam, już czuję te, te perfumy, więc taka fioleczka ładna. Wybrałam jedne dla siebie, jedne dla mamy, jedne dla siostry i jedne, słuchajcie, dla was. E, tak, jedne perfumy są przeznaczone dla was, które, to się przekonacie w jakimś najbliższym rozdaniu, jak będzie jakaś okrągła suma subskrypcji, na pewno jedne perfumy polecą do was. E, I co wam jeszcze tutaj tylko pokażę, tu Kicia już e, ruszyła, zapachy damskie jakie macie. Multum, zobaczcie ile zapachów damskich. Bardzo duży wybór, naprawdę. Bardzo duże, jak widzicie, różne odmiany są. I D K N-y, i Diory, i Chlo, i Hugo, no różne. Natomiast z tyłu wam pokażę, jakie są zapachy męskie.
I jak widzicie, macie trzy pojemności. trzydzieści pięć mililitrów, czyli takie, które ja otrzymałam, sześćdziesiąt mililitrów oraz sto osiem mililitrów. Ceny macie tutaj poniżej, ale często są u nich przeceny, promocje. Teraz na przykład jest promocja za niecałe dwadzieścia jeden złotych, jeżeli chodzi o te najmniejsze próbki. <laughs> Z kicia ciężko się troszkę nagrywa, ale <laughs> mam nadzieję, że Wam mniej więcej przybliżyłam. I jeszcze tutaj Tomek tylko przybliż, możecie zobaczyć, jakie są najczęściej wybierane zapachy dla niej i jakie najczęściej wybierane zapachy dla niego. Hej, ja się z Wami witam dwa dni później, jest poranek, bo chciałam powiedzieć jeszcze tylko dwa zdania na temat tych perfum, paryskie perfumy, bo stwierdziłam, że jak Wam teraz od razu nie powiem, to potem zapomnę, a chciałabym Wam naprawdę bardzo zachwalić te perfumy. One, jak się popryskałam wczoraj, to praktycznie cały dzień miałam, miałam, czułam je na sobie i szczerze mówiąc nie wiem, czy ja sama nie będę tam się zaopatrywała w te perfumy. Jeszcze zobaczę, e, na ile mi starczy taki flakonik, ale jeżeli chodzi o trwałość, to naprawdę jest zajebisty. I zapomniałam jeszcze Wam też powiedzieć, że generalnie jeżeli byście chcieli sobie tam zamówić, to dostałam kod dla Was, kod Alicja dwadzieścia, więc zachęcam Was. Ja na pewno skorzystam, nawet nie wiem, czy ze swoim <laughs> kodem nie skorzystam, powiem Wam szczerze. Ale najpierw wyzeruję i zobaczę też, jak tam te perfumy, które są przeznaczone dla innych, to znaczy dla mojej mamy, dla Łucji, jak, jak one będą zadowolone. Jeżeli będą, to myślę, że będziemy sobie tam zamawiać. Że ogólnie jest trzysta aż kompozycji, jeżeli chodzi o perfumy na ich stronie w paryskich perfum, więc jest naprawdę bardzo duży wybór. I szczerze Wam powiem, że nie wiem, czy jest warto przepłacać za oryginały. Wiadomo, że fajnie jest kupić oryginał, ale no na przykład nie wiem jak Was, ale mnie na przykład nie stać, żeby czterysta złotych na perfumy wydawać, a dwadzieścia pięć złotych, bo za flakonik trzydzieści pięć mililitrów zapłacicie dwadzieścia cztery siedemdziesiąt. Plus często oni mają promocję i jeszcze teraz też, no to jak chcecie, to możecie skorzystać z kodu dwadzieścia procent, czyli jedną piątą ceny Wam, wiecie, ucina, więc kurczę, dwadzieścia złotych za takie perfumy myślę, że naprawdę jest warto. Serio. Nie, szczerze Wam mówię, bo jeżeli nie byłoby warto, to bym Wam powiedziała. No, a też dla Was jedne są przeznaczone, więc no czekam na jakąś taką, wiecie, fajną okazję, żeby zrobić jakieś takie rozdanie większe i jedne perfumy na pewno dla Was pójdą, bo ja sobie założyłam coś takiego, że jeżeli ktoś kiedyś się do mnie, że tak powiem, odezwie w sprawie właśnie współpracy, a ja perfumy uwielbiam, to i jak będę miała większą ilość, tutaj na przykład miałam do wyboru, że mogłam sobie wybrać, wiecie, pięć, pięć zapachów, to ja wiedziałam, że jedne na pewno dla Was przeznaczę, więc jeżeli kiedyś się ktoś do mnie odezwie, nie wiem, z tuszami do rzęs, załóżmy, to zawsze jedna sztuka dla Was pójdzie, bo uważam, że powinniśmy się dzielić łupami, <laughs> naprawdę szczerze, no bo razem tworzymy ten kanał, kurde, ja nie chcę, ja się zawsze zastanawiałam, gdzie, że tak powiem, te większe osoby upychają to wszystko, jak dostają jakieś tam współpracę, bo pokazują jakieś pełne, wiecie, pudła tych kosmetyków. Kurde, no ja uważam, że trzeba się podzielić, polecić i zachęcić Was do kupna. A ja z tamtą królewną, bo w sumie drugi dzień dogrywam, Dwa dni później oczywiście, ale drugi dzień, że tak powiem, na tym vlogu. E, I jest bardzo ciepło, w ogóle pójdziemy sobie na spacer, ja wam pokażę w ogóle, jak jestem ubrana w spodenki. O Jezu, jaki dekolt, nie wiem, czy na YouTubie można takie rzeczy pokazywać, także matce nie wypada. Oczywiście się śmieję z tego, bo bez przesady, chyba nie jest aż taki duży, nie? Dobra, może nie będę wam świecić, bo może nie każdy chce oglądać moje cycki. Jak widzicie, ja już wysprzątałam mieszkanie. W ogóle dziwnie się opaliłam dotąd. I wczoraj jeszcze też robiłam... Ojejku, <laughs> odkurzacz się. No tak, super. Robiłam pranie, bo byłam w ciuchu. I zobaczycie parę rzeczy, które udało mi się kupić. Myślę, że niebawem, niebawem nagram taki vlog. Vlog, haul lumpeksowy. A ja teraz się biorę za śniadanie. Tomek poszedł do pracy i postanowiłam po prostu dograć ten kawałek, żebyście znali moją ocenę i opinię. Także tutaj jeszcze raz Wam się wyświetli stronka. Zachęcam. Z kodem Alicja dwadzieścia macie dwadzieścia procent zniżki. Myślę, że fajna opcja. Także jeżeli macie ochotę, skorzystajcie. Eee, a, żeby nie było to, że ten kod Wam podaję, ja nie mam z tego żadnych benefitów i nie zarabiam na tym, także żeby nie, ktoś sobie nie pomyślał, że jak kupi, to ja sobie coś zarobię, albo nie kupi, niech nie zarabia, bo ja nie zarabiam na tym, naprawdę. I to, że pięć osób skorzysta, albo nie skorzysta nikt, to ja nic z tego nie mam. Tak tylko e, chciałabym Wam powiedzieć, bo może ktoś sobie myśli, że jak kupi, e, nie kupi, to a taką zdziebiełkę da, a nie dam jej zarobić, no bo tak jak mówię, ja nie zarabiam z, te, z tego kodu. No, tak tylko Wam powiem, ale pięć flakoników perfum dostałam, więc jestem bardzo zadowolona, że jedne dla Was polecą. No, dobra, koniec, pa!